A, więc to tutaj. Babciu, chcę znać przyszłość.
To daj jakieś dolary.
Proszę, to powinno być dobre.
Przyszłość będzie taka. Będzie kryzys i choroba, a na koniec tego roku koniec świata.
Nie obchodzi mnie świat, tylko moja przyszłość.
A w takim razie będziesz miał szczęście, ale nie będzie trwało zbyt długo, gdyż ktoś ci odbierze.
Ha? O, piwo! Dziękuję, babciu. Do widzenia.
Zaczekaj. Nie zapłaciłeś za przepowiednie i ukradłeś moje piwa.
Ja nie ukradłem. Ja sobie wziąłem.
Za te kłamstwa poniesiesz konsekwencje.